Witam Ciebie w kolejnym materiale wideo. W tym materiale wideo chciałbym zrealizować dwa cele. Po pierwsze, chciałbym ugotować strawę, a konkretnie obiad na dwa dni, a po drugie chciałbym, podsumowując moje dwudziestoprzeszłoletnie doświadczenie z dietą keto i dietami typu low carb, high fat, wyciągnąć te dziesięć najważniejszych wniosków, którymi chciałbym się z Tobą podzielić. Zaczynamy! Więc pozwolisz i mam nadzieję się nie obrazisz, że ja sobie tutaj będę gotował, bo czasu jest mało. Ale wniosek numer jeden. Jeżeli Twoja dieta ma nazwę i ta nazwa staje się ważniejsza od Ciebie, uwaga, won mi z tym! Mam nadzieję, że się nie stało nic z moimi książkami. Przestań. Zacznij traktować siebie na pierwszym miejscu i to, jaką dietę stosujesz, nie ma takiego znaczenia jak to, że Twoim zadaniem jest przede wszystkim odżywić Twój organizm, którego potrzeby będą zmienne. Więc przestań znowu nazywać swój sposób żywienia, czy jedzenia, czy odżywiania organizmu w określony sposób, szczególnie jeżeli ten sposób nazywania staje się ważniejszy od Ciebie. I w miarę upływu czasu automatycznie potrzeby Twojego organizmu również się zmieniają. Więc pamiętaj, aby dietę dostosowywać do swoich aktualnych potrzeb, potrzeb Twojego organizmu. Po trzecie, pamiętaj, że w Twoim ciele najważniejsze znaczenie, szczególnie na początku, jeżeli doprowadzić chcesz swój organizm do e, równowagi, odgrywają układ endokrynny i układ nerwowy. Przestań walczyć swoim organizmem, zacznij z nim tańczyć. Tu nie chodzi o walkę, chodzi o taniec. Nie chodzi o gwałt, chodzi o uwodzenie. Bardzo często niestety zauważ jest tak, że ktoś, kto nie szanuje swojego ciała przez dwadzieścia trzydzieści lat, jest na swoje ciało jeszcze bardzo mocno wkurzony, co by nie określić tego inaczej, i jeszcze na dzień dobry próbuje to swoje ciało dobić. Zacznij wreszcie swoje ciało traktować z szacunkiem, dokładnie tak jak dziecko, które odłożyłeś na dwadzieścia lat do piwnicy, które srało pod siebie, sikało pod siebie i teraz potrzebuje przynajmniej kilku miesięcy przytulania, żeby się oswoiło z sytuacją, że jest w miarę stabilnie i od tej pory będziesz o nie dbać. Tak zacznij traktować swoje ciało. I zadbaj o priorytety. Czyli jeszcze raz układ endokrynny i układ nerwowy, bo bez tego daleko nie zajedziesz. Po czwarte, pamiętaj, że swoje ciało zmienisz w sposób trwały i stabilny, jeżeli zmienisz swój sposób myślenia, jeżeli zmienisz swoje nawyki, jeżeli zmienisz swój sposób oddychania, jeżeli zmienisz swój sposób spania, jeżeli zmienisz swój sposób myślenia na swój własny temat, na temat swojego zdrowia i tego, gdzie w hierarchii wartości twoje zdrowie się znajduje.
Traktuj to jako całościową przemianę, która zajmie ci określoną ilość czasu, ale będzie trwała i będzie przynosiła ci wspaniałe rezultaty przez długi okres czasu, dlatego że pomyślisz o tym w, w szerszej perspektywie. W szerszej perspektywie. Nie chodzi o treningi do zrobienia, nie chodzi o dietę do mm, wyklarowania, nie chodzi o kilogramy do zrzucenia, chodzi o życie do odzyskania. Tak do tego podchodź. Ja tu gadu gadu, a obiad się przypala. Po szóste, jeżeli coś nie działa, to prawdopodobnie nie bierzesz pewnych elementów układanki pod uwagę. Jeżeli są osoby, które na przykład za wszelką cenę chcą zrobić sześciopaka, zaczynają głodować, wprowadzają w swój organizm stres, zaczynają trenować dwa razy dziennie, nie bierzesz pod uwagę na przykład twojego układu nerwowego i poziomu kortyzolu, który będzie powodował, że tkanka tłuszczowa będzie jeszcze bardziej gromadziła się wokół twojego pasa. Pamiętaj, że tutaj nie chodzi tylko i wyłącznie o fizykę, ale chodzi o fizykę, biochemię, fizjologię i wszystkie te elementy. Jeżeli coś nie działa, twój sposób myślenia nie jest wystarczająco szeroki i twoja perspektywa nie jest wystarczająco szeroka, żeby objąć wszystkie te e, najważniejsze elementy układanki. Po piąte, albo po szóste, albo po piąte, nieważne. Jeżeli coś sprawdza się u sąsiada albo u sąsiadki, nie znaczy to, że sprawdzi się u ciebie. Pamiętaj, że twój organizm, a przede wszystkim twój tryb życia, twoje doświadczenia życiowe, sposób reagowania na stres, twój sposób oddychania, to są zmienne, które, tak jak mówiłem, trzeba wziąć pod uwagę. I to, że sąsiadka, która ma dwadzieścia lat, świetnie radzi sobie na diecie ketogenicznej, a ty jesteś czterdziestoletnim albo czterdziestopięcioletnim, dobra, dojrzałym mężczyzną i odwrotnie, nie oznacza, że to sprawdzi się u ciebie. Nie masz absolutnie takich podstaw i tego rodzaju sposób myślenia jest absolutnie naiwny. Po siódme, pamiętaj, że badania naukowe to tylko badania naukowe. Pamiętaj, że bardzo często ludzie w internetach cytują badania naukowe, które są badaniami naukowymi przeprowadzanymi nawet nie na człowiekach, tylko na myszach. Pamiętaj, że badania naukowe to tylko pewnego rodzaju sposób uogólnienia. Jeżeli w badaniach naukowych wyszło, że to czy tamto, że X Y Z, nie oznacza, że to X Y Z będzie dobrze u ciebie działało. Bo znowu jest to pewnego rodzaju uogólnienie. I w ten sposób, zauważ, ludzie się przekrzykują na temat słuszności badań naukowych i nie poprawiają swojego stanu zdrowia. Bo na przykład karniworzy będą się śmiali i wyszukiwali najmniej korzystne zdjęcia wegan, które wpada, którzy wpadają w, w stany paniki, tak? Bo badania naukowe na trzech osobach pokazały, że dieta wegańska może przyczyniać się do ataków paniki, a weganie będą wyszukiwali zdjęcia Mariana, przepraszam wszystkich Marianów za skojarzenia, który uwielbia golonkę, który je kiełbasę do każdego posiłku, no ale do tego lubi sobie jeszcze wypić ze dwa litra, ze dwa litra piwa dziennie, który nie do końca ma ochotę się ruszać, no i na tej podstawie wysnują wnioski, że mięso szkodzi i jest kancerogenne. Badania to tylko badania. Zwracaj uwagę na swój sposób życia i sposób, w jaki się żyje, jaki żyjesz, sposób, w jaki funkcjonujesz, jak się czujesz, jaki masz poziom energii, jaki masz poziom hormonów, jaki masz poziom libido, jak się czujesz, kiedy wstajesz i jak śpisz i jak ci się trenuje. To są rzeczy, na które powinieneś zwracać uwagę, a nie przede wszystkim badania naukowe, które od tej pory powinny być tylko wskazaniem pewnego rodzaju i pewnego rodzaju hipotezą, którą, jeżeli będzie trzeba, z przyjemnością obalisz. Lepiej niż najlepszy grappler, przyciskając do gleby wszystko to, co nie zasługuje na twoją uwagę. Nie koryguj diety w sposób drastyczny. Jeżeli, uwaga, siorbnąć muszę, jeżeli twoja dieta nie działa, w cudzysłowiu, być może, po pierwsze, staraj się zwiększyć perspektywę i sposób patrzenia na swój organizm, na swój sposób życia. I jeżeli chcesz coś skorygować, rób to metodą delikatnych korekt. Nie wyciągaj wniosków na zasadzie, a walić to, nie udało mi się zrzucić czterdzieści kilogramów w miesiąc, więc od dzisiaj jestem na wysokich węglach. Staraj się korygować dietę w sposób stopniowy, na przykład testując wszystko, co testujesz w danym momencie w czasookresach dwóch tygodni. Wprowadzasz jeden element, patrzysz po dwóch tygodniach, co się zmieniło, w jakim kierunku się zmieniło i dopiero później ewentualnie wprowadzasz zmiany. Tak to się robi. Pamiętaj, że fizyka to fizyka, ale twoje ciało to nie fizyka. Twoje ciało to fizyka, biochemia, filozofia, psychologia, duchowość i jeszcze parę ważnych elementów. Jeżeli chodzi o ilość czynników, które musisz wziąć pod uwagę, jest to ilość czynników, która jest dosyć spora. I wydawałoby mi się dosyć prostackim zakładanie, że ułożenie sobie nowego makro po raz dziesiąty nie przyniesie, zgadnij co, satysfakcjonujących rezultatów. Skąd śmiem twierdzić? Nie przyniesie satysfakcjonujących rezultatów. Skąd śmiem tak twierdzić?
Ano, patrząc po losie wielu nieszczęśników, którzy ograniczony sposób patrzenia na siebie wybrali i tym samym skazali się na cierpienie, którego doznawać będą po wsze czasy. I po ostatnie, może przerwę, aby sobie palca nie odjąć, nie wierz w proste rozwiązania, nie wierz w szybkie rozwiązania. I tak jak niektórym udaje się może, ok, na początku w wyniku drastycznej zmiany sposobu jedzenia zrzucić znaczącą ilość kilogramów. Pamiętaj, że nie chodzi o to, żeby teraz stosować dietę, żeby się nie ruszać, i nie chodzi o to, żeby się nie ruszać po to, aby móc stosować dietę, żeby schudźć czy schudnąć. Celowo to użyłem, żeby nie było. Chodzi o to, że życie twoje z perspektywy fizjologii powinno polegać na tym, że odżywiasz swój organizm i w ten sposób, odżywiając swój organizm, dostarczając mu optymalnych mikro, makroelementów, em, mikro, makro składników, będziesz mógł korzystać z tego życia, będziesz mogła korzystać z tego życia w sposób maksymalnie korzystny, będąc bardzo aktywną osobą. Nie wierz w tryb życia polegający na klepanie tyłka na krześle przez osiem godzin i jedzenie, które pozwoli ci klepać tyłek przez czternaście godzin bez treningu i bez konieczności ruszania się. Nie ma tutaj szybkich zwycięstw i dróg na skróty. Staraj się znaleźć takie rozwiązanie, które odżywi twój organizm, a to pozwoli ci się być bardzo aktywną osobą, no bo tak naprawdę jesteśmy stworzeni do życia w ruchu i cieszenia się życiem w maksymalny sposób i na najwyższym poziomie, czego z całego serca ci życzę, pozdrawiając ciebie serdecznie, bo obiad mi się przypala. Tymczasem trzymaj się, cześć. Dobra, my tu sobie gadu gadu, a za chwilę obiad mi się popsuje. Znowu dzieci powiedzą, że ojciec nie umie gotować. Znowu będę musiał zjeść wszystko sam. No dobra, ale jak tu schuść? Znowu problem.